Cześć przyjaciele! W salonach oficjalnych dealerów sprzedawano wyłącznie samochody z silnikami benzynowymi wolnossącymi o pojemności 2,0 litra, R20 i 2,4 litra, K24. Podstawowy silnik drugi 0 i VTEC o mocy 150 km bardziej nadaje się do poruszania się po mieście. Na autostradzie brakuje przyczepności. Silnik drugi 4 i VTEC jest zauważalnie bardziej energiczny. Przed zmianą stylizacji silnik drugi 4 rozwijał moc 190 km. K24Z7, a później 188 km. K24Z9, utrata 2 km, związane z modernizacją, zastosowano bezpośredni wtrysk paliwa, zmodyfikowano kształt komory spalania i grupy tłoków. W efekcie moment obrotowy wzrósł o 25 Nm do 245 Nm, co poprawiło dynamikę i nieznacznie zmniejszyło zużycie paliwa. Wszystkie silniki posiadają napęd łańcucha rozrządu i mechaniczną regulację luzów zaworowych. Zaleca się sprawdzanie szczeliny co 45 tysięcy km. Operacja jest dość prosta, a mechanizm regulacji wygodny, nakrętka. Jedynie w niektórych przypadkach łańcuch rozrządu rozciągnął się po od 100 do 150 km. Niektórzy właściciele, częściej samochodów z silnikiem 2,4, odnotowują zwiększone zużycie oleju 0,3-0,5 litra, 1000 km. Zwykle choroba występuje po 80-120 tysięcy km. Problem nie jest powszechny, ale występuje. Z reguły przyczyną są zablokowane pierścienie z powodu stosowania paliwa niskiej jakości lub przedwczesnej wymiany oleju. Problem polega na tym, że nie ma wskaźnika niskiego poziomu oleju. Dlatego regularne monitorowanie poziomu oleju jest obowiązkowe. Zdarzały się zdarzenia polegające na opróżnieniu układu smarowania i późniejszym remoncie silnika, obrócone tuleje. Honda zabezpieczyła się, deklarując gigantyczne dopuszczalne zużycie oleju 1 litr na 1000 km. Kolejnym problemem w drugiej 4 i VTEC jest hałas pracującego mechanizmu zmiany fazy wałka rozrządu VTC przy uruchamianiu zimnego silnika. W 2014 roku wydano biuletyn serwisowy nakazujący wymianę przekładni na zmodernizowaną. Istnieją również pojedyncze przypadki odpryskiwania krzywek wałka rozrządu zaworów dolotowych silnika o pojemności 2,4 litra. Sześciobiegowa manualna skrzynia biegów była dostępna tylko w jednostce 2-litrowej. Opcjonalnie oferowana była pięćbiegowa automatyczna skrzynia biegów, która była jedyną opcją w przypadku silnika drugiego 4 i VTEC. Po zmianie stylizacji w 2015 roku wersję od drugiej 4 zaczęto wyposażać w przekładnię CVT. Wszystkie skrzynki są godne pozazdroszczenia, niezawodne i zwykle nie sprawiają problemów. Układ napędu na wszystkie koła ma za zadanie przede wszystkim poprawić przyczepność na drogach publicznych.
W trudnych obszarach system nie jest wystarczająco skuteczny, a jeśli uparcie naciskasz na przerwę, sprzęgło przegrzewa się dość szybko. W CR-V nierzadko zdarzały się awarie układu napędu na wszystkie koła, którym towarzyszył komunikat o błędzie i zapalona kontrolka AWD. Zwykle trafiało to do właścicieli samochodów z 2-litrowym silnikiem. Na przykład przerwał się przewód znajdujący się na ujemnym zacisku akumulatora lub przekaźnik znajdujący się pod tapicerką bagażnika uległ awarii. Ale najbardziej nieprzyjemnym powodem jest awaria elektrozaworu zainstalowanego w skrzyni biegów. Aby go wymienić, należy zdemontować i całkowicie zdemontować urządzenie. Honda zaktualizowała elektromagnes. Choroba dotknęła jednostki 13 roku modelowego. Zawieszenie lepiej amortyzuje nierówności przy dużych prędkościach. Przy niższych prędkościach podwozie zbyt szczegółowo przekazuje informacje o nierównościach. Samochody z dużym silnikiem są mniej wybredne w przypadku drobnych usterek na drodze. Być może najsłabszym punktem zawieszenia są tylne sprężyny, jeśli nie wziąć pod uwagę rozpórek i tulei stabilizatora. Mogą zwisać bliżej 100 tysięcy kilometrów. W rezultacie zanika zbieżność kół, koła stają się puste, a bieżnik opony po wewnętrznej stronie zaczyna się zużywać. Do tego czasu amortyzatory również mogą ustąpić. Po od 80 do 120 km przekładnia kierownicza może zapukać. Powodem jest luz w prawym drążku kierowniczym na skutek zużycia tulei. Hamulce mogą również wymagać konserwacji, zużywają się prowadnice przednich zacisków, pojawia się stukanie, a tylne zaciski stają się kwaśne. Wiosną 2016 roku Honda ogłosiła wycofanie modeli CR-V sprzedanych między 20 lipca 2013 roku a 30 lipca 2015 roku. Powodem są słynne poduszki powietrzne Takata, które uruchomione podczas wypadków powodują śmierć lub okaleczenie. Oczywiście nie ma jeszcze mowy o korozji nadwozia, ale właściciele Hondy SRV z szyberdachem często znajdują rdzę na przedniej krawędzi metalowej szklanej ramy. W pojazdach SRV przed zmianą stylizacji często przepalają się diody LED w świetle hamowania w spoilerze umieszczonym na tylnej klapie. Po od 4 do 6 latach jeden z tylnych czujników parkowania może ulec awarii. Od czasu do czasu zamki tylnych siedzeń zaczynają wydawać nieprzyjemne grzechotanie. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.